Co stracił klient tego Audi 3.0 TDI przez przestępcze działanie firmy tuningowej? Co przed Wami ukrywa europejski rynek tuningu? Co z efektem domina odpowiedzialności? Sam chip tuning poważnym przestępstwem? Samo programowe podniesienie ciśnienia oleju również? Co z ubezpieczeniami samochodu? OC czy AC? Czy przez to można stracić ochronę ubezpieczeniową? Może odmówić odszkodowania? Zwrócić się do Ciebie z regresem? Ile w tym winy samych użytkowników? To może zacznijmy od użytkowników, czyli na przykład od tego rozmówcy, który dysponuje różnymi samochodami. Po zapoznaniu się z materiałami filmowymi w rozmowie telefonicznej rozpoczął od przyczynowo-skutkowych badań olejów technologii MyNano, a następnie wykonał dodatkowe zalecenia. Finalnie dokonał zakupu i zastosował technologię MyNano. Poznał prawdę, czyli jak do tej pory był oszukiwany, a zarazem co stosować, jak działać, aby nie oszukiwać samego siebie, a z własnej ciekawości przeprowadził sporo rozmów wśród swoich znajomych, klientów. Może lepiej usiądźcie i posłuchajcie materiał opublikowany za zgodą jego samego.
Tak, rozmawiam ostatnio ze znajomymi, z klientami takimi trochę bliższymi na tematy właśnie serwisowania, dbania o samochód, o oleje, o dolot, o czyszczenie, o przeglądy regularne. No to opinie są generalnie straszne, tak. W większości to jest leje tak długo, aż jeździ. Jak się będzie psuło, to sprzedam. Pozbędę się kłopotu, bo boję się oddać do mechanika, bo jeszcze coś popsuje, <laughs> a jak jeździ, to po co? Z drugiej strony ekologia, nie wiem, tutaj u mnie, no to często się jeździ za samochodami, które różne dymy z siebie takie mega widoczne wydzielają, jakoś przeglądy przechodzą, policja na to nie reaguje, nikt się tym nie przejmuje, także wygląda to strasznie. Strasznie mi irytuje, jak jadę za takim samochodem, no ale cóż począć, takie mamy realia.
Tak, więc ten użytkownik zaczął zmieniać te realia od samego siebie, swoich samochodów, bo aby nie być oszukiwanym czy trutym, trzeba przestać oszukiwać samego siebie i truć innych. Więc co z Audi 3.0 TDI? Tak, właściciel tego Audi został oszukany przez tunera, bo de facto nie chciał chip tuningu, nie chciał zwiększenia ciśnienia oleju, a zwrócił się do tunera z prostą prośbą, czy można coś zrobić, aby była lepsza reakcja silnika, skrzyni biegów na naciśnięcie pedału gazu. Gdyby jego Audi 3.0 TDI pracowało jak ten egzemplarz, tak reagował na naciśnięcie pedału gazu, bez tuningu, a z pakietem w technologii MyNano, to nie chciałoby ryzykować utratą gwarancji, odpowiedzialności importera, producenta, utratą homologacji czy odpowiedzialności ubezpieczyciela przez same zmiany programowe. Lecz tuner, dla którego wymogi prawa techniki i prawa fizyki to jakaś fanaberia, zamiast zacząć od zweryfikowania stanu, potrzeb, zmniejszenia bardzo dużych strat wewnętrznych w silniku, napędzie quattro, to cyk, wgrany plik i przez to użytkownik stracił możliwość ubiegania się o wykonanie należnych, kosztownych napraw od sprzedawcy, importera samochodu i tym samym utracił możliwość ubiegania się nawet o wymianę jednostki napędowej na nową. Do tego poszkodowany ryzykował swoim majątkiem, wolnością, bo nie wiedział, że takim działaniem tuner nie tylko zaszkodził jednostce napędowej, to pozbawił klienta ochrony z wykonanego przeglądu na stacji kontroli pojazdów, utracił homologację na pojazd, a gdyby doszło do kolizji, wypadku, firma ubezpieczeniowa mogła odmówić wypłaty odszkodowania lub po wypłaceniu poszkodowanemu mogła zwrócić się do niego z regresem. Dlatego efekt domina dotknie praktycznie wszystkich i osobiście nie chciałbym być m.in. w skórze tunerów, którzy niewykluczone, że będą musieli się cofnąć aż do 2018 roku, ogłosić kampanie informacyjne, naprawcze, zgłosić się do UOKiK-u i zacząć sprzątać na swój koszt bałagan, jaki na rynku narobili. Niewykluczone, że część firm będzie próbował uciekać, być może na bezludną wyspę, ale efekt domina odpowiedzialności spłynie również na tych użytkowników, którzy sami chcieli iść na skróty. Zamiast zrobić jak należy, to skusili się na szybkiego, tańszego wirusa, więc i oni odpowiedzialność poniosą. Co teraz zrobić? Chcesz skorzystać z pomocy? To zapraszamy do bezpośredniego kontaktu.